Nie ma go jeszcze. Trzeba czekać.
No?
Bill Jablonski?
Okada wytłumaczyła ci wszystko?
Nie podała mi żadnych szczegółów.
Jedziemy zabić mordercę. Nazywa się Joshua Stevenson. Siadaj za kierownicą, porozmawiamy w samochodzie. Będą go przewozili tą ulicą. Zaczekamy na ich samochód i pojedziemy za nim. Chcę zobaczyć, jak go rozwalasz.
Dlaczego?
Chcę, żeby się bał, zanim zginie.
Dlaczego chcesz go zabić?
Nie twoja sprawa.
Wolałbym wiedzieć, w co się pakuje.
Stevenson zabił moją żonę. Posadzili go i miał dostać czapę. Teraz znalazł sposób, by uciec z więzienia. Nie dopuszczę do tego.
Stevenson nie będzie sam? Nikt mi o tym wcześniej nie powiedział.
Zabijesz tylko jego.
Kto będzie mu towarzyszył? Będą uzbrojeni?
To zwykli ludzie, zastraszymy ich, nawet nie kiwną palcem.
Zwykli ludzie, czyli kto?
Ważniaki, które wyciągnęły go z pierdla. Wystarczy, że nie będziesz do nich strzelał.
No to zaczekajmy na nich.
Jak masz na imię?
To nieistotne.
Tak, nieistotne. Bardzo długo nie wiedziałem, jak się nazywa. Facet, który ją zabił. Ja? Jadą! Za nimi! Ruszaj! Pilnuj go, nie może nam zwiać! Uważaj!
Nie możemy go zgubić. Kurwa. Zatrzymaj auto. Kurwa, hamuj, powiedziałem! Wysiadaj, idziemy. Trzymaj się blisko mnie, sam to załatwię. Zabiję skurwysyna. Jest mój.
NCPD! Stój, gdzie stoisz! Rzuć broni na ziemię!
Chronisz życie mordercy.
Ani kroku dalej, bo zginiesz!
Stójcie! Nie! Nie! Żadnego zabijania!
To mordercy!
Ja też jestem mordercą! Jeśli zastrzelisz tego drugiego, zrywam naszą umowę!
Vasquez!
Jasne. Dajmy się wystrzelać.
Orzesz, kurwa mać. Nie możemy go tak zostawić. Media rzucą się na niego jak sępy.
Co wy odpierdalacie?
Jestem gliną, zabieraj stąd tę pierdoloną ciężarówkę!
Weźmiemy go ze sobą!
Co? Olga?
Mam jechać z wami?
Tak, potrzebujecie.
Chyba cię pojebało.
Jeszcze jedno słowo i dzwonię do wytwórni. To będzie koniec twojej kariery.
Gregor, mieliśmy próbę zamachu.
Nikt ci nie zrobi krzywdy.
Tak.
Powiedzmy, że chcecie wynająć.
Jeden trup. Bill Jablonski. Niekarany. Ale sprawdźcie go dokładnie.
Jesteś szalony.
Ja po
Oczywiście, tylko nie przysyłajcie radiowozu. Pełna dyskrecja.
prostu bardzo cię potrzebuję.
Zostaw go, musimy jechać.
Kurwa, ale się porobiło.
Nie, on musi jechać z nami.
Mówiłem ci, sukinsynu, żebyś rzucił broń. Trzeba było posłuchać.
Potrzebujesz mnie? Po co?
Wynośmy się stąd. Chłopaki z NCPD posprzątają bałagan.
Jak masz na imię?
Najpierw powiedz mi, co jest grane.
Nie uciekaj, proszę! Jesteś mi potrzebny. W porządku, nie musisz mówić. Ja jestem Joshua Stevenson. A twój towarzysz? Kim był?
Bill Jablonski. Kojarzysz?
Ta, kojarzę. Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce.
Ej, ty jesteś V. Słyszałem o tobie.
Nie mogę się odwzajemnić tym samym.
Jest niebezpieczny, nie możemy go zabrać.
Chcę mu zaoferować pracę.
Jezu Chryste.
Gdybym miał popcorn, to właśnie wpierdalałbym go w oczekiwaniu na ciąg dalszy.
Powiesz wreszcie, o co chodzi?
Rachel w jednym ma rację. Nie powinniśmy tu zostać. Jedź z nami. Opowiem ci wszystko po drodze.
Nie zgadzam się.
Rozumiem, ale nie masz tu nic do powiedzenia.
Nie wiem, o co chodzi, ale jeśli z nimi nie pojedziesz, to już się więcej do ciebie nie odezwę.
Niech będzie. Pojadę z wami.
Ruchy! Już jesteśmy spóźnieni.
Czy zdarzyło ci się kiedyś doświadczyć czegoś, co całkowicie zmieniło twoje życie?
Ja pierdolę, mogłem nie wsiadać.
12 lat temu poszedłem siedzieć za napad z bronią w ręku. Z zimną krwią zastrzeliłem kilkoro ludzi. Rozumiesz? Wtedy to dla mnie nic nie znaczyło. Jednak w więzieniu przejrzałem na oczy i postanowiłem naprawić popełnione błędy.
Dlaczego ich zastrzeliłeś?
Miałem w ręku broń. Wierzyłem, że daje mi siłę. Nie spodobało mi się, jak na mnie patrzą. Do dzisiaj pamiętam ich spojrzenie. Niech Bóg nie pozwoli mi zapomnieć.
Nie da się naprawić zabójstwa.
Można zadośćuczynić rodzinom ofiar. Można ostrzec przed błędem innych morderców.
Powiedz wreszcie, czego ode mnie chcesz.
Jeśli będziesz mi towarzyszyć przez resztę dnia, zapłacę ci tyle, ile obiecano za moją śmierć.
Nie masz żadnych pieniędzy.
Wytwórnia ma i zapłaci.
Nadal mam kontrakt na twoją głowę. Co jeśli zechcę go wykonać?
Zabiję cię, zanim kiwniesz palcem.
Nie drażnijmy Vasqueza. Rozwiążę sprawę między tobą a twoim fikserem.
Niby jak?
Wszyscy będą zadowoleni. Obiecuję.
Dalej nie wiem, co konkretnie miałbym robić.
Trzymać się blisko mnie i rozmawiać ze mną.
Rachel wygląda na wygadaną.
Dla niej jestem tylko przykrym obowiązkiem, przepustką do kariery. Chcę rozmawiać z tobą.
Do końca dnia?
Do końca dnia.
Jeśli coś mi się nie spodoba, to odejdę.
Nikt cię nie będzie zatrzymywał.
Niedługo będziemy u Glorii El Ahmar.
Dajcie mi chwilę. Muszę się przygotować.
Vasquez, pilnuj ich. Ja zostanę w samochodzie. Postaraj się streszczać, mamy napięty grafik.